dziesięć najlepszych transporterów opancerzonych na świecie. Miejsce dziesiąte. K osiemset osiem. To południowo-koreański transporter opancerzony nowej generacji z układem napędowym osiem na osiem, znany także pod nazwą Biały Tygrys. Pierwsze egzemplarze pojazdu trafiły do koreańskiej armii w roku dwa tysiące siedemnastym. K osiemset osiem przewozi oprócz dwuosobowej załogi dziesięć żołnierzy desantu. Powstały także wersje wsparcia ogniowego z armatą sto dwadzieścia milimetrów, samobieżny moździerz sto dwadzieścia milimetrów, artyleryjski system obrony powietrznej i pojazd dowodzenia. W bazowym wariancie kołowego transportera opancerzonego K osiemset osiem waży około dwadzieścia ton. K osiemset osiem może pokonywać także przeszkody wodne. Opancerzenie pojazdu w tej wersji chroni przed ostrzałem od przodu pociskami kalibru czternaście i pół milimetra i z boków pociskami kalibru siedem przecinek sześćdziesiąt dwa milimetra. Za napęd odpowiada silnik o mocy czterystu dwudziestu koni mechanicznych, który pozwala rozpędzić pojazd do stu kilometrów na godzinę. Na drodze zasięg K osiemset osiem wynosi maksymalnie osiemset kilometrów. Miejsce dziewiąte. K szesnaście Bumerang. K szesnaście Bumerang to kołowy transporter opancerzony w układzie osiem na osiem, w teorii przeznaczony do zastąpienia starszej rodziny transporterów B T R. Został zaprojektowany od podstaw przez koncern G A Z, a prototyp zaprezentowano w dwa tysiące trzynastym roku. Transporter K szesnaście Bumerang ma trzyosobową załogę i może przewozić do ośmiu żołnierzy desantu. Umieszczone w wieży uzbrojenie obejmuje trzydziestomilimetrową armatę automatyczną, karabin maszynowy i dwie lub cztery wyrzutnie pocisków przeciwpancernych Kornet M. Masa bojowa pojazdu wynosi ponad dwadzieścia osiem ton. K szesnaście może poruszać się z prędkością do stu kilometrów na godzinę po drodze, a zasięg wynosi do ośmiuset kilometrów. Miejsce ósme. PARS trzy. To kołowy transporter opancerzony, opracowany przez turecką spółkę F N S S Defense Systems. Pojazdy występują w wersjach cztery na cztery, sześć na sześć oraz osiem na osiem. Pojazdy z rodziny PARS mają modułową konstrukcję, pozwalającą na skonfigurowanie platformy bazowej do poszczególnych funkcji, między innymi bojowego wozu piechoty, transportera opancerzonego, wozu dowodzenia czy też pojazdu zabezpieczenia technicznego. Pojazd może być wyposażony w wieże jedno- lub dwuosobowe oraz zewnętrznie zamontowany karabin maszynowy dwanaście i siedem dziesiątych milimetra.
PARS trzy osiem na osiem ma dwuosobową załogę i może przewozić dwunastu żołnierzy desantu. Masa bojowa PARS trzy osiem na osiem wynosi trzydzieści ton, a pojazd napędzany jest silnikiem wysokoprężnym o mocy pięciuset trzydziestu koni mechanicznych, umożliwiającym osiągnięcie maksymalnej prędkości na drodze do stu kilometrów na godzinę. Zasięg tego transportera opancerzonego przekracza osiemset kilometrów. Miejsce siódme. TERREX trzy. To transporter opancerzony w układzie osiem na osiem, opracowany przez Singapore Technologies Kinetics. Ten pojazd opancerzony waży trzydzieści pięć ton. Transporter ma kadłub w kształcie podwójnej litery V, zapewniający ochronę przed minami lądowymi i improwizowanymi ładunkami wybuchowymi. TERREX trzy jest wyposażony w izraelską dwuosobową wieżę Elbit. Uzbrojony jest w armatę trzydzieści milimetrów. W zależności od wymagań klienta TERREX trzy może być wyposażony w przeciwpancerne rakiety kierowane oraz w współosiowy karabin maszynowy kalibru siedem przecinek sześćdziesiąt dwa milimetra. TERREX trzy jest obsługiwany przez trzyosobową załogę, składającą się z dowódcy, strzelca i kierowcy. Pojazd może pomieścić dziesięciu w pełni wyposażonych żołnierzy desantu. TERREX trzy napędzany jest turbodoładowanym silnikiem wysokoprężnym Caterpillar o mocy sześciuset koni mechanicznych. Maksymalna prędkość po drodze wynosi do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, a zasięg do sześciuset kilometrów. Miejsce szóste. M jedenaście dwadzieścia sześć Stryker. To kołowy transporter opancerzony w układzie osiem na osiem, będący na wyposażeniu Armii Stanów Zjednoczonych od roku dwa tysiące drugiego. Stryker jest lepiej chroniony niż wiele innych transporterów opancerzonych, w tym konstrukcje rosyjskie i chińskie. Przedni pancerz wytrzymuje trafienia pociskami z karabinu maszynowego kalibru czternaście i pół milimetra oraz odłamkami z amunicji artyleryjskiej. Stryker jest uzbrojony w ciężki karabin maszynowy M dwa dwanaście i siedem dziesiątych milimetra lub automatyczny granatnik M K dziewiętnaście czterdzieści milimetrów zamontowany w zdalnie sterowanym stanowisku uzbrojenia. Transporter opancerzony Stryker ma dwuosobową załogę, w tym dowódcę i kierowcę, i może przewozić oddział złożony z dziewięciu w pełni wyposażonych żołnierzy. Ten pojazd występuje w wielu wersjach, w tym jako M dwanaście dziewięćdziesiąt sześć Dragon z bezzałogową wieżą Kongsberg z armatą M K czterdzieści cztery Bushmaster dwa kalibru trzydzieści milimetrów. Pojazd wyposażony jest w silnik wysokoprężny Caterpillar trzynaście dwadzieścia sześć, rozwijający moc trzystu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Osiąga on prędkość maksymalną około dziewięćdziesiąt sześć kilometrów na godzinę oraz posiada zasięg maksymalny do około pięciuset kilometrów.
Minusem tego pojazdu jest fakt, że w przeciwieństwie do większości nowoczesnych transporterów opancerzonych pojazd ten nie jest amfibią. Miejsce piąte. K T O Rosomak. To kołowy transporter opancerzony, produkowany w wielu wersjach zabudowy w Polsce, w oparciu o licencyjną wersję bazową fińskiego pojazdu Patria A M V. K T O Rosomak zbudowany jest w układzie osiem na osiem z napędem na wszystkie koła. Bojowy Rosomak może przewozić jedenaście osób, kierowcę, dowódcę, działo nowego i ośmiu żołnierzy desantu. Najnowszy system wieżowy stanowi zdalnie sterowana bezzałogowa wieża Z S S W trzydzieści. Główne uzbrojenie stanowi armata automatyczna M K czterdzieści cztery Bushmaster dwa kalibru trzydzieści milimetrów o zasięgu efektywnym trzy kilometry. Strzelec ma do dyspozycji także uniwersalny karabin maszynowy dwanaście i siedem dziesiątych milimetra oraz podwójną wyrzutnię przeciwpancernych pocisków kierowanych Spike L R o zasięgu cztery kilometry. Za jego napęd stanowi silnik diesla Scania, który generuje niemal pięćset czterdzieści koni mechanicznych mocy. Jednostka rozpędza ważący około dwadzieścia sześć ton w pełni uzbrojony wóz do prędkości nawet stu kilometrów na godzinę i pozwala pokonać do tysiąca kilometrów na jednym tankowaniu. Miejsce czwarte. L A V sześć zero. L A V sześć to kanadyjski transporter opancerzony w układzie osiem na osiem. W pełni uzbrojony transporter waży ponad dwadzieścia osiem ton. Pojazd występuje w wielu wersjach i jest nabywany w dwóch głównych wariantach. Transporter opancerzony wyposażony w armatę dwadzieścia pięć milimetrów oraz wariant wsparcia oznaczony jako opancerzony pojazd wsparcia bojowego A C S V. Podstawowy pojazd armii kanadyjskiej ma dwuosobową wieżę uzbrojoną w działko M dwieście czterdzieści dwa Bushmaster kalibru dwadzieścia pięć milimetrów. Uzbrojenie dodatkowe stanowi karabin maszynowy kalibru siedem przecinek sześćdziesiąt dwa milimetra. Cechą charakterystyczną A C V S, tak samo jak w przypadku L A V sześć zero, jest podwójne dno kadłuba w kształcie litery V, które zapewnia zwiększoną ochronę przed minami bądź improwizowanymi ładunkami wybuchowymi. Niektóre źródła podają, że przedni pancerz jest w stanie wytrzymać trafienia z dział kalibru trzydzieści milimetrów. Obecnie L A V sześć zero jest jednym z najlepiej chronionych transporterów opancerzonych na świecie. Załogę pojazdu stanowią trzy osoby. Przewieźć może do siedmiu żołnierzy desantu. L A V sześć zero jest wyposażony w silnik Caterpillar, który rozwija moc czterysta pięćdziesiąt koni mechanicznych. Maksymalna prędkość na drodze wynosi do stu kilometrów na godzinę, a zasięg pojazdu szacuje się na około sześćset kilometrów.
Miejsce trzecie. Boxer. Transporter opancerzony Boxer to efekt niemiecko-holenderskiej kooperacji. Jest produkowany przez konsorcjum Artec, tworzone przez koncerny Krauss-Maffei Wegmann i Rheinmetall. Pierwsze pojazdy zostały dostarczone w dwa tysiące dziewiątym roku, a do tego czasu Boxer zdobył kilka zamówień międzynarodowych. Boxer został opracowany w wielu wariantach, wykorzystujących podwozie osiem na osiem. W zależności od wersji pojazd może ważyć nawet trzydzieści trzy tony. Transporter opancerzony przewozi trzy osoby załogi i do ośmiu żołnierzy desantu. Jego uzbrojeniem jest wieża Rheinmetall Lance z trzydziestomilimetrową armatą, karabinem maszynowym dwanaście i siedem dziesiątych milimetra i wyrzutnią pocisków przeciwpancernych Spike. Pojazd może poruszać się z prędkością do ponad stu kilometrów na godzinę dzięki silnikowi o mocy ponad siedmiuset koni mechanicznych. Zasięg Boxera to ponad tysiąc kilometrów. Miejsce drugie. Piranha pięć. Mowag Piranha pięć to opancerzony wóz o układzie osiem na osiem, opracowany przez szwajcarski koncern G D E L S General Dynamics European Land Systems. Pojazd ma masę całkowitą wynoszącą trzydzieści ton. Opancerzenie zapewnia ochronę przed pociskami kalibru czternaście i pół milimetra i dwadzieścia trzy milimetry od frontu. Załoga jest chroniona również przed minami do dziesięciu kilogramów. Transportery Piranha pięć są w zależności od wariantu uzbrojone w standardzie w karabin maszynowy dwanaście i siedem dziesiątych milimetra i automatyczny granatnik czterdzieści milimetrów lub wyrzutnię przeciwpancernych pocisków kierowanych T O W lub system moździerzowy Spear M K dwa kalibru sto dwadzieścia milimetrów. Mowag Piranha pięć może być także wyposażona w wieżę z działkiem trzydzieści milimetrów. Załogę transportera stanowi trzech żołnierzy, a do przedziału desantu może zmieścić się maksymalnie ośmiu żołnierzy. Napędzany jest silnikiem wysokoprężnym M T U o mocy pięciuset osiemdziesięciu koni mechanicznych. Dzięki temu może się rozpędzić do stu kilometrów na godzinę po drodze utwardzonej i brodzić w wodzie z prędkością dziesięciu kilometrów na godzinę. Z pełnym zapasem paliwa może przejechać około osiemset kilometrów. Miejsce pierwsze. Patria A M V X P. A M V X P jest najnowszym wariantem fińskiej rodziny transporterów Patria osiem na osiem. Maksymalna masa pojazdu sięga trzydzieści dwie tony, z których piętnaście ton to maksymalna masa zabudowy specjalistycznej. Załoga składa się z trzech żołnierzy: dowódcy, kierowcy i działonowego. Transporter może też zabrać ośmiu żołnierzy desantu. Pojazd może być łączony z wieloma systemami wieżowymi. Główne uzbrojenie Może stanowić armata automatyczna M K czterdzieści cztery Bushmaster dwa kalibru trzydzieści milimetrów wraz z współosiowym do armaty karabinem maszynowym kalibru siedem przecinek sześćdziesiąt dwa milimetra i podwójną wyrzutnią przeciwpancernych pocisków kierowanych. Innym wariantem uzbrojenia może być zdalnie sterowane stanowisko uzbrojone w karabin maszynowy kalibru dwanaście i siedem dziesiątych milimetra. Napęd stanowi silnik wysokoprężny Scania o mocy sześciuset koni mechanicznych, który rozpędza pojazd na drodze do stu kilometrów na godzinę. Zasięg transportera wynosi do tysiąca kilometrów. Patria A M V X P może również pływać z prędkością około sześciu do dziesięciu kilometrów na godzinę, w zależności od warunków.